Coraz więcej osób żyje z wirusem HIV i choruje na AIDS. Spotykasz ich na ulicy, w szkole, w pracy. Wbrew utartym opiniom, wielu z nich nigdy nie przejawiało zachowań kojarzących się z ryzykiem zakażenia. Nie żyli z wieloma partnerami, nie zażywali narkotyków. Niektórzy zostali narażeni na ryzyko zakażenia wbrew swojej woli.
Nie mogłam uwierzyć, kiedy mój chłopak powiedział, że jest zakażony wirusem HIV. Powiedział, że miał przygodę z poznaną w pubie dziewczyną. Chociaż miał z nią kontakt tylko raz, zaraził się rzeżączką i HIV. Byłam w szoku. Dotąd nie miałam powodów, aby mu nie ufać. Odkąd lekarz uświadomił mu ryzyko zakażenia, nie współżyliśmy ze sobą. Paweł nie chciał narażać mnie na zakażenie. Niestety mogło dojść do tego wcześniej. Musiałam wykonać badania.
Zosiu. Zosia! Zosia! Zaczekaj! Zaczekaj. Płaszcz. Nie po błocie. Zosiu.
Niestety, wynik jest pozytywny. A to oznacza bardzo poważne zmiany w pani życiu.
Proszę cię, Zosiu!
Kiedy okazało się, że jestem zakażona, myślałam, że moje życie się skończyło. Wiedziałam, że nigdy nie wybaczę Pawłowi tego, co mi zrobił. Myślałam, że musimy się rozstać, jednak z biegiem czasu zrozumiałam, że razem będzie nam łatwiej iść przez życie. Bo przecież dotąd naprawdę się kochaliśmy.
Pani nazwisko?
Zofia Kowalska.
Słucham panią.
Pani doktor, ja przyszłam w sprawie rutynowego badania ciążowego, natomiast muszę panią doktor poinformować o tym, że jestem zakażona wirusem HIV.
Czy pani jest zarejestrowana w poradni?
Tak.
Bardzo rozsądna decyzja. Kiedy była ostatnia miesiączka?
2 miesiące temu. Chciałam wiedzieć, czy dziecko nie zarazi się ode mnie wirusem HIV. Lekarka powiedziała, że można zastosować leczenie przeciwwirusowe, które zwiększa szanse urodzenia zdrowego dziecka. Musiałam wierzyć, że uda mi się urodzić zdrowe dziecko. Chciałam je wychować i zapewnić jak najlepszą przyszłość. Dlatego nie zrezygnowałam ze studiów. Mam prawo żyć tak jak wszyscy inni ludzie. Nie zamierzam rezygnować ze swojej pracy, ze swoich planów, z kariery zawodowej. Jeszcze przed urodzeniem zdałam ostatnie egzaminy. Pracę magisterską napiszę już po urodzeniu dziecka. Wiem, że mogę żyć normalnie, wśród ludzi. Przecież niczym im nie zagrażam. Muszę tylko informować lekarzy i dentystów, aby nikogo nie narazić na ryzyko zakażenia. Tak jak inni mam prawo do zachowania tajemnicy lekarskiej. Ciąża i poród przebiegły szczęśliwie. Nie było jednak wiadomo, czy maleństwo jest zakażone. Wiedzieliśmy, że w przypadku zakażenia będzie mogło normalnie chodzić do przedszkola i bawić się z innymi dziećmi, jednak nie mogliśmy się pogodzić z myślą o jego chorobie.
Już. Już, już, już. Gdy okazało się, że jestem zakażony, że zakaziłem dziewczynę, myślałem, że to koniec, że już nigdy nie będziemy razem. Ale okazało się, że ani ona, ani ja nie mamy nikogo bliższego.
Okazało się, że Małgosia jest zdrowa. Jest naszą największą radością. Paweł i ja pracujemy. Jesteśmy pod kontrolą lekarza, na razie wszystko jest w porządku. Wiem, że nie mogę zmienić swojej sytuacji, ale mogę cieszyć się każdym dniem. Mogę cieszyć się moją rodziną. Wiem, że do końca mogę żyć godnie. Schowaj misia, szybciutko schowaj misia. Schowaj misia, tak.
Na świecie miliony ludzi w różnym wieku walczą z kalectwem, ze śmiertelnymi chorobami, z rakiem, z AIDS. Mają oni prawo do nauki, opieki medycznej, do tolerancji, do godnego życia, póki trwa.